Kilka sekund wcześniej.
Drażek z podłoża. No blisko skutecznej interwencji była Monika Maliczkiewicz. Mamy trochę w poprzek i wywalczyła rzut karny Magda Drażek.
Już w polu przesuwała Patty Matieli i ta interwencja.
Polski. czterdzieści jeden bramek Zoricy Despodowskiej w tym elemencie i ta jest czterdziesta druga. Dobrze pomagała Milojewicz. Ależ teraz piękne trafienie Magdy Drażyk z podłoża. Ładna asekuracja i szansa na kontratak K P R-u Gminy Kobierzyce. Świetnie rozegrała to Lesia Smolins, a jeszcze lepiej broni Maliczkiewicz. Miała Kinga Grzyb, broni ten rzut Saltaniuk. Świetnie do Janas, Kucharska. Ależ niesamowita jest dzisiaj Monika Maliczkiewicz. Teraz powinna być sygnalizacja gry pasywnej, tak, sędzia Mariusz Wołosik, Wołowicz, przepraszam, już podniósł rękę. I szansą na osiemnaste trafienie zawodniczki trenera Marcina Palicy. Pięknie wyszła w górę Domagalska. Daria Przywara zmierza do linii w sezonie wychowanka Zagłębia Lubin kontra Daria Przywara górą rozgrywająca. Mówią dwanaście na szesnaście, niektórzy na dwanaście na czternaście. Natomiast nie ma to wielkiego znaczenia.
Nie ma to znaczenia.
cztery procent. Barbara Zima na razie bez odbitej piłki. Nie ma już Moniki Maliczkiewicz w bramce, mimo że miała trzydziestosiedmioprocentową skuteczność.
Ogólnie jak gra się naprzeciwko drużyny Zagłębia.
Despodowska kontra Zima. Zorica Despodowska. Dzisiaj perfekcyjna z linii siedmiu metrów. Przywara. Szarkowa. Było płasko. Dobrą decyzję podjęła Słowaczka. Ale popełnia rozgrywająca Zagłębia błąd kroków. Kucharska, świetnie do Wiertelak, ta w drugie tempo pokonuje Barbarę Zimę. Mamy sygnalizację gry pasywnej. Macieli weźmie sprawę w swoje ręce. Wzięła Przywara i zdobywa bramkę numer dwadzieścia jeden. Przywara, Szarkowa, Matieli. Sporo miejsca miała Brazylijka. Do gry jeden na jeden, ale broni ten rzut Wiktoria Saltaniuk. Wiertelak Domagalska, świetnie do Patrycji Kozioł, ale zatrzymuje ją Monika Maliczkiewicz i tracą piłkę miedziowe. I K P R Gminy Kobierzyce wygrywa ten mecz jedną bramką.